Z okazji Święta patronalnego KUL dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku uroczyście poświęcono nową pasiekę, która liczy dziesięć rodzin pszczelich. Pierwsze trzy ule w dwa tysiące szesnastym roku stanęły na dachu konwiktu księży studentów. W każdym z nich mieszka około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy pszczół sprowadzonych z Podkarpacia.
Bardzo się cieszę, że ule, nowa pasieka została umieszczona tutaj w niedalekiej odległości od budynku głównego. To pozwoli przede wszystkim zwiedzać to miejsce także kiedy będzie odbywał się konkurs na temat wiedzy o pszczołach. Taki organizujemy co roku i przyjeżdża bardzo dużo młodych ludzi, którzy z jednej strony rywalizują pięknie co do wiedzy, ale jednocześnie będą mieli możliwość zobaczyć naszą małą pasiekę.
W pasiece hodowana jest pszczoła miodna Apis mellifera carnica, zaliczana do gatunków łagodnych, nieagresywnych, odpornych na złe warunki atmosferyczne.
Pszczoły na KUL-u mają się cudownie, patrząc chociażby przez ilość miodu, który jest tutaj pozyskiwany z tej pierwszej pasieki, która jest na dachu konwiktu. Dzisiaj też pozyskałem miód, dwa tygodnie, niecałe dwa tygodnie wcześniej też pobierałem tutaj miód akacjowy. Pożytki są rewelacyjne, pszczoły są zdrowe, silne. To tak jak człowiek, czasem myślimy, no dlaczego ktoś choruje. Jak ktoś jest niedożywiony, nieodpowiednio dożywiony, to często łapie jakieś infekcje, podobnie z pszczołami. Tu nie brakuje im pożytków, pokarmu i to bardzo różno, różnorodnego pokarmu. Także na pewno są bardzo, bardzo szczęśliwe i radosne tutaj te, te pszczoły.